Obecnie w polskim show biznesie nie ma chyba drugiej pary tak medialnej jak Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski. Gazety i portale internetowe regularnie poświęcają im dużo uwagi. Para jest także aktywna w mediach społecznościowych, gdzie czasami sami dzielą się informacjami na swój temat. Niedawno odbyli podróż do Szkocji, a na ich profilach na Instagramie pojawiło się wiele romantycznych zdjęć. Wydaje się, że nie tylko od święta okazują sobie uczucia. Fotoreporterzy Super Expressu niedawno przyłapali Macieja Kurzajewskiego pod mieszkaniem Kasi Cichopek na warszawskim Mokotowie. Zanim prezenter zadzwonił do drzwi ukochanej, kupił dla niej kwiaty od starszej pani na ulicy. Ostatnio widziano go, jak do pięknej aktorki popędził z naręczem tulipanów, na które wydał wszystkie pieniądze, które miał w portfelu. W drodze do narzeczonej zatrzymał się na ulicy i nabył od kwiaciarki najpiękniejszy bukiet. Dzięki temu nie tylko pomógł zziębniętej sprzedawczyni, ale przede wszystkim ucieszył gwiazdę M jak miłość, czytamy. Jakiś czas temu Paulina Smaszcz publicznie skarżyła się, że Kasia Cichopek śpi w jej łóżku, nawet na tym samym materacu, je z jej talerze i kąpie się w jej wannie. Miała tu na myśli dom Macieja Kurzajewskiego w Starej Miłosnej, w którym ona przez długi czas mieszkała. Jak się jednak okazuje, Cichopek wcale nie przebywa tam na stałe, gdyż po rozstaniu z Marcinem Hakielem przeniosła się do mieszkania na Mokotowie. Niedawno media donosiły, że para zamierza kupić wspólny dom, jednak zainteresowani nie potwierdzili tych rewelacji. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.